Już kwitną piwonie krzewiaste. Pięknie pachną i pięknie kwitną. Są na rabacie, przy rabacie. Jest mnóstwo kolorów. Pięknie wyglądają. Jedna mniejsza, druga większa. Koło Pierisa. No i kręcące się koło mnie wiecznie moje pupile. Fifi, Fifuśku, co tam? Cześć, wyspałeś się? Tak? Wejdź, tylko nie wejdź mi na moje jaskry, bo pięknie zakwitły, przezimowały. No oczywiście, tak, tak, wyspałeś się, teraz jesteś pełna energii, tak? Podjadłeś już troszkę? Tak, Fifuśku? No pewnie, teraz na słoneczko trzeba się troszkę wygrzać. Tak, no tak. No wygrzej się troszkę, wygrzej, no. Hej, Fifuś. No tak, tak. No, a fikołek? A fikołek będzie jakiś, czy nie? Czy nie? No tak, jest fikołek, tak, tak, ty fifuchu jeden. No i co teraz będzie akcja? No jasne, tak, zabawa pełną gębą, tylko nie połamcie mi wszystkiego. No i już zaczęły pomału azalie pośród host, szaleństwa host pięknych, które z liści po prostu są piękne. Potem jeszcze mają mnóstwo kwiatów, różne gatunki. No i następna azalia. Jeszcze gdzieś się uchował tulipanek. Szopiczku, bawisz się? Bawisz się z resztą, tak? Czy uciekłeś od nich, bo masz ich już dość? Za bardzo cię męczą, bo najmłodszy jesteś. No i rozkwitnięty żółty cały prawie rododendron. Rabata ładnie wygląda. No już zaczyna kolejny zakwitać. Ładnie. Pąki nabrzmiałe. Jak rozkwitnie cały, będzie bardzo ładny. I kolejny. I kotek jak zwykle tam coś kombinuje, żeby zaraz mi połamać. No to jest norma u nich, u tych moich pupilków. Czosnki ozdobne, bardzo ładne. Gdy się je wcześniej zetnie, zanim przekwitną, bardzo ładnie w długo wyglądają świetnie. No i pierwszy raz zakwit Derenkosa. Wreszcie się doczekałam, piękne. W sumie to są przylistki, nie kwiatki, ale wygląda pięknie.
Zwłaszcza przy oczku. Wychylił się. No i już tamaryszki. Tamaryszki pięknie przechylone nad wodą. No po prostu wygląda bajecznie. Jakby chciał się napić wody. No i kalina szorstkolistna zakwitła, jest fantastyczna. No i Fifi biega za mną ze swoimi plamkami dwiema. Cały czas ociera się o moje nogi. No i przy oczku oczywiście piękny klon palmowy, wychylający się również w kierunku oczka. Wygląda świetnie. Wierzby hakura na tle perełkowca czerwonego też się prezentują ładnie, zwłaszcza przy wodzie. No, są dwie i też bardzo przyjemnie się na nie patrzy. No i oczywiście, jak zwykle przy oczku kończy się moja przygoda. Wszystko ładnie rozwinięte, ale jeszcze czekamy na ogrodników.